Cześć, witam Cię w filmie serii Ciekawe i Praktyczne. W dzisiejszym odcinku na podstawie filmów, które, w których budowałem panel logowania, będę chciał opowiedzieć o bezpieczeństwie pliku i projektu właśnie w edytorze V B na podstawie panelu logowania. No bo zwróć uwagę, panel logowania, który się uruchamia na zasadzie uruchomienia pliku, pojawia się tak naprawdę i prosi o wpisanie użytkownika i hasła. W momencie, gdy tego nie zrobię, klikam krzyżyk, oczywiście nie jestem w stanie zareagować. Klikam gdziekolwiek w Excelu, nie jestem w stanie nic zrobić. Próbuję zamknąć Excela, nic nie mogę zrobić. Oczywiście mogę zamknąć cały proces, Ctrl Shift Escape i mogę zamknąć proces. Natomiast mogę również kliknąć zamknij. Ale wtedy widzimy, że zamyka się skoroszyt, Excel cały czas działa. Zamykam, wchodzę jeszcze raz do pliku, no i widzimy, że za każdym razem ten plik się będzie w ten sposób pojawiał. To teraz użytkownik, jak nie wpisze hasła i loginu, to nie zaloguje się do Excela. I czy na pewno tak jest? A no właśnie nie. Co można zrobić, żeby to obejść? No właśnie teraz chciałbym Ci to pokazać. Zwróć uwagę, jak zamknę panel logowania, to w tym momencie wystarczy, że uruchomisz nowy skoroszyt. Po prostu pusty. Następnie uruchomisz sobie developer Visual Basic Editor i zostawisz go otwartego. Jeżeli zostawisz otwarty Visual Basic w ten sposób jak teraz, następnie będziesz próbował uruchomić panel logowania. Zwróć uwagę, uruchamiam panel logowania, ten co przed chwileczką. Otworzy się oczywiście Excel w nowym skoroszycie z panelem logowania. Klikam krzyżyk, widzimy, próbuję się tam dostać. Oczywiście zamknij, zamknij, ale zwróć uwagę, jeżeli przejdę do otwartego okna Visual Basic, jestem w stanie zatrzymać mój projekt. Klikam stop i zwróć uwagę, co się wydarzyło. Na tym etapie jestem swobodnie w stanie wejść do Developer, Visual Basic i zwróć uwagę, mam dwa projekty, oczywiście w tym momencie pusty zeszyt, który jest mi do niczego niepotrzebny, ale mam dostęp do arkuszy, do widzimy kodu, do formularza, do modułu. I teraz, jak znam się na formularzach, wiem, że jak kliknę w zaloguj i to hasło przytrzymuję tutaj, to będę w stanie podejrzeć, jakie dane są potrzebne do wpisania tak naprawdę tutaj nic innego jak próby właśnie zalogowania się, nie? Ale tak i tak już jestem w pliku, więc zwróć uwagę, niegroźne mi jest to, jak znam się, to wiem, że kliknę w podstaw kawę, jestem na poziomie visible, widzimy w drugim, jestem w stanie sobie to bez problemu tutaj poodkrywać. Natomiast pamiętaj, że dlatego też wtedy najlepszą techniką odwoływania się do hasła najlepiej byłoby podłączyć się na przykład do bazy danych, nie? Wystarczyłoby stworzyć zapytania, które połączyłyby się z jakąś bazą danych, którą moglibyśmy mieć wcześniej przygotowaną i tam przechowywać te dane. To byłoby dla nas wtedy najbardziej bezpieczne. Ewentualnie wprowadzić różnego rodzaju techniki Excelowe do ukrywania haseł, bo oczywiście da się to zrobić. Natomiast co można zrobić z tego poziomu? Bo to, co będę chciał za chwilę pokazać, jest bardzo bezpieczne, ale nie mogę powiedzieć, że jest naprawdę super bezpieczne i nie można tego złamać. Jeżeli kiedykolwiek widzimy, że możemy coś takiego sobie tutaj zrobić, to pamiętaj, że jak dokładnie w kodzie ukrywamy sobie na zasadzie ten skoroszyt, te nasze arkusze do ukrycia, czy ukrywamy na przykład dany arkusz, później drugi ukrywamy, to wszystko robimy w kodzie, to musimy na pewno zrobić jedną rzecz. Zabezpiecz projekt hasłem. Czy projekt po stronie V B. Jak to zrobić? Najprostszą metodą to jest kliknąć w nasz projekt, który widzisz tutaj dokładnie udostępniony, prawym przyciskiem myszy i wybrać polecenie po prostu właściwości. Widzimy, klikamy, otwiera się okienko. To samo okienko możesz uaktywnić, zwróć uwagę, masz coś takiego tutaj jak Tools i V B Project Properties. I zaobserwuj to samo okno, czyli dwie ścieżki. Klikasz w projekt prawym przyciskiem myszy lub Tools, no i wybierasz sobie właściwości. Przechodzisz następnie do Protection i pamiętaj, w tym miejscu możesz wpisać hasło, a następnie je potwierdzić. Dlatego też bardzo ważna rzecz. To, że wpiszesz hasło, na przykład S E Smart Excel, S E Smart Excel, to nie zadziała. Musisz zaznaczyć dokładnie, że będziesz blokował projekt dla wglądu, tak jakby podglądu. Dlatego zaznaczam i klikam OK. Ale czym to teraz będzie skutkować? Zwróć uwagę, zapisuję zmiany, koniecznie musisz to zapisać. Zamykam plik, koniecznie zapisz swój projekt, czyli również plik Excelowy i zamykam. I teraz nawet jeżeli klikniemy sobie Developer Visual Basic, będziemy stwierdzimy, że sobie za chwileczkę przecież to blokujemy, zwróć uwagę teraz. W momencie, gdy kliknę plik, który ma panel logowania, włącza się panel logowania. Klikamy sobie tutaj oczywiście dane, nagle okazuje się, że dane nie działają, no to mówimy, przecież mamy sposób, żaden problem, w porządku, widzimy krzyżyk nie działa, no to przecież wiemy, jak sobie z tym poradzić. Przechodzimy do okienka, robimy Visual Basic i mówimy tutaj oczywiście stop. I wszystko jest w porządku. I teraz widzimy, pozostawiliśmy tylko i wyłącznie ten arkusz odkryty. Więc co możemy zrobić? Developer, Visual Basic. Na tym etapie mam panel logowania zwinięty. Widzimy, jeżeli ja chcę teraz kliknąć w plusik, będę musiał podać hasło. Więc jak tego hasła nie podam, to nie przejdę tak naprawdę do mojego projektu. Jest jedna bardzo ważna rzecz. Tą technikę i to hasło da się złamać. Oczywiście nie jest to najprostsze, bo to nie jest najprostsze, jest to rzecz bardzo techniczna, ale da się to złamać. Natomiast rzecz, która będzie bardzo utrudniona podczas łamania, za chwilkę ją zdradzę. I to będzie coś, co będziesz musiał zapamiętać i tworzyć w różnych projektach. A mianowicie będę za chwilkę chciał Ci pokazać podwójną kompresję pliku. Natomiast z czym to jest związane? Pamiętaj, że teraz to Ci nie zagraża tak naprawdę. Widzimy, zwiększyliśmy sobie to nasze bezpieczeństwo. Ale jeżeli poznasz technikę tak naprawdę łamania haseł za pomocą projektów, no to oczywiście to hasło również będziesz w stanie złamać. Ale to, co wspominałem przed chwileczką, zrób jeszcze jedną rzecz. Jeżeli masz ten plik, to od tej pory pracuj na plikach, które mają rozszerzenie X L S B. Czyli jestem przekonany, że dotychczas, jeżeli pracowałeś na wielu projektach, mogłeś pracować, mogłaś pracować z rozszerzeniem, czyli gwiazdka to nazwa pliku, kropka, X L S M, skoro od programu Excel z obsługą makr. Ale B, czyli binary, czyli skoroszet binarny. I on również obsługuje makra. I oczywiście program będzie działał jak najbardziej tak, tylko następuje tutaj podwójna kompresja, dlatego wtedy kliknij sobie F dwanaście i ten sam plik zapisz w rozszerzeniu X L S B. Zapisujesz go pod taką samą nazwą, w tej samej lokalizacji, tylko nie będzie to X L S M, tylko X L S B. Klikasz zapisz i teraz ten plik będzie działał tak samo jak wcześniej, ale chodzi o to, że jak będziesz próbował techniki złamania tej, taką widzimy, zapakowania jako zipy, tam dostawać się do środka, próbować znaleźć kod, który to odbezpieczy i tak dalej, to będzie to jeszcze bardziej utrudnione. Będziemy musieli się naprawdę namęczyć, bądź mieć narzędzia specjalistyczne, żeby to złamać, więc oczywiście się da, natomiast będzie to bardzo, ale to bardzo utrudnione. Natomiast wtedy zamykasz taki plik i pamiętaj, że od tej pory uruchamiasz, już nie martwisz się tak naprawdę aż tak bardzo o to. Pamiętaj, że najlepszym bezpieczeństwem będzie oczywiście hasło i login przechowywane w bazie danych, nie? Bo tam będzie to na pewno bezpieczniejsze. No i z, tej, z tego poziomu widzimy, mamy teraz X L S M, to już nas nie interesuje i uruchamiamy po prostu ten pliczek. No i ten plik działa dokładnie tak samo. Widzimy, włączamy sobie tę makra jak najbardziej ok, panel logowania się pojawia, wszystko działa tak jak wcześniej, tylko różnica jest taka, że nawet jeżeli ktoś z poziomu V B tutaj zatrzyma nam projekt, wejdzie do edytora Visual Basic, będzie próbował tutaj wejść, zobaczy, że jest hasło. Jeżeli tego hasła tutaj nie wpiszę poprawnie, to oczywiście podczas próby dostania się i łamania tego hasła innymi technikami będzie miał to jeszcze bardziej utrudnione, więc uważam, że tego typu mechanizmy jak najbardziej są w porządku. Zawsze można jeszcze hasło, pamiętaj, przechowywać w arkuszach, do których możesz również wprowadzać hasła, więc ta technika będzie jeszcze bardziej tak naprawdę bezpieczna. Dlatego też pozwolę sobie tutaj wpisać S E i pamiętaj, że jak tworzysz formularz i tworzysz zaloguj, to te dane nie muszą być takie jawnie tu wpisane. Wystarczy, że to będzie pochodziło z jakichś komórek, a tamte komórki będą pochodziły z innych komórek, a tamte komórki z innych komórek, z innego arkusza, który też jest ukryty i tak dalej. Więc ta ścieżka będzie bardzo długa. Te arkusze mogą być ukrywane, hasłowane i tak dalej i również zabezpieczane, pamiętaj, plikiem X L S B. Dlatego też stworzysz wtedy sobie taką tak jakby technikę, e, bezpieczną i pracę nad projektem. Tylko pamiętaj, żeby te hasło oczywiście sobie również gdzieś w razie czego zanotować, mieć pod ręką, czy to gdzieś w chmurze, czy to gdzieś po prostu mówię, w takim miejscu, żebyś w razie czego sam wiedział, jak się później do tego dostać, więc to też o tym musisz pamiętać. Natomiast są to techniki tak naprawdę zwiększające bezpieczeństwo. Tak jak wspominam, ważne jest to, że nie mogę powiedzieć, że to jest w stu procentach bezpieczne, ale na pewno jest to technika, która zwiększa bezpieczeństwo Twojego projektu, tak, który sobie przygotowujesz od strony V B. Dlatego też, e, w tym filmie to wszystko. Jeżeli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw lajka. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania go, ponieważ osiemdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, więc bardzo mi będzie miło, jeżeli pozwolisz ściągać mi tak naprawdę jeszcze lepsze wyniki, docierając do jeszcze większej liczby osób, po to, żeby te filmy trafiały do jak największej liczby odbiorców. Natomiast teraz nie pozostaje mi nic innego, Ja życzę Ci miłego excelowania, miłego programowania, no i mam nadzieję, że do usłyszenia i do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.